Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Było ono u Boga na początku. Wszystko stało się przez nie, bez niego nie stało się nic z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłem dla ludzi. Światło świeci w ciemności, lecz ciemność go nie ogarnęła. Przyszedł człowiek posłany przez Boga. Jan miał na imię. Przyszedł on jako świadek, aby dać świadectwo światłości i aby wszyscy uwierzyli przez niego. On sam nie był światłością, był tylko posłany, by dać świadectwo światłości. Było światło prawdziwe, oświecające każdego człowieka, który na ten świat przychodzi. Słowo było na świecie. Przez nie stał się świat, a jednak świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, lecz swoi go nie przyjęli. A wszystkim tym, którzy je przyjęli, dało moc stania się dziećmi Bożymi. Wszystkim tym, którzy wierzą w Jego imię i którzy ani z krwi, ani z pożądania cielesnego, ani z woli męża, lecz z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I widzieliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, będąc pełnym łaski i prawdy. Jan dał o nim świadectwo, wołając: o nim to właśnie mówiłem, przychodzi po mnie ten, który mnie przewyższa godnością, ponieważ istniał przede mną. To z jego pełni wszyscyśmy wzięli, i to łaskę za łaskę. Prawo zostało nam bowiem nadane przez Mojżesza, a łaska i prawda przyszły do nas przez Jezusa Chrystusa. Boga nigdy, nigdy nikt nie widział. Jednorodzony Syn, który jest Bogiem i który przebywa na łonie Ojca, On go ukazał. Z Ewangelii według świętego Jana.